Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Viper i w dzisiejszym odcinku jest taki troszeczkę inny odcinek, gdyż jest to odcinek halloweenowy. Stąd mój taki, a nie inny wygląd. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam jednego pana. Jest to pan Stanisław. On będzie odgrywał główną rolę w tym odcinku. Jaka będzie jego rola, zobaczycie na samym końcu. A do tego czasu już postrzelałem sobie innymi petardkami, więc co dużo mówić. I won't play a game. Pierwszą petardkę, jak odpalimy, będzie petardka wykonana specjalnie na tę okazję. Ten wizerunek wydaje mi się, że już znacie. Odpalamy. Wydaje mi się, że tego pana już znacie, więc on będzie odpalony jako kolejny. Teraz również niedawno poznana petardka. A teraz Dum Bum. Tego pana również znacie, on poleci jako kolejny. Kolejny niedawno poznany pan.
Teraz po krótkim cięciu czas na pana Stefana. Jako kolejny poleci pan Stefan. Uważnie przypatrzy się efektowi, mam nadzieję, że wszystko wypali. Niestety ładunek, jaki zawierał pan Stefan, do końca nie wypalił, lecz fontanna była całkiem spoko. Na końcu jeszcze była wielka eksplozja, która rozsadzi Stefana. Rozsadziło go, ale eksplozja była znacznie mniejsza. Dlatego jego największy fragment dostanie jeszcze ode mnie Doom Booma w prezencie na Halloween. Witam was na krótkim podsumowaniu, żeby nie było. Święta Halloween osobiście nie uznaję, ale według mnie każda okazja, żeby postrzelać petardami, jest dobra. Mam nadzieję, że myślicie podobnie jak ja. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Fajnie było dosyć według mnie postrzelane. Niestety pan Stefan nie dał efektu takiego, jakiego do końca chciałem, ale powiedzmy, że może być. Także ja się z wami żegnam. Proszę was o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie mojego kanału oraz dołączenie do mojej grupy na Facebooku, do której link znajdziecie w opisie na dole filmu. Na razie.